Cześć! W tym filmie podzielę się z Tobą moja szczera opinia na temat kremu doktor Derm, produktu, o którym ostatnio zrobiło się naprawdę głośno wśród osób zmagających się z łuszczycą. Przeanalizowałam wszystkie dostępne informacje i dzisiaj powiem Ci, czy naprawdę warto mu zaufać. Ale najpierw bardzo ważna sprawa. doktor Derm jest dostępny tylko na oficjalnej stronie producenta. Na innych stronach łatwo trafić na podróbki, które nie tylko nie działają, ale mogą być wręcz niebezpieczne. Dla Twojego bezpieczeństwa zostawiłam link do oficjalnej strony w opisie tego filmu. Przejdźmy teraz do rzeczy. Łuszczyca to nie tylko problem skórny. Świądzenie, pieczenie, pękająca i łuszcząca się skóra potrafią skutecznie odebrać radość z życia. Codzienne funkcjonowanie staje się wyzwaniem, unikasz kontaktu z innymi ludźmi, boisz się spojrzeń i oceniania. Zaczynasz czuć się zamknięty w sobie, a każdy dzień przynosi kolejne rozczarowania. Wiele osób pyta, czy doktor Derm naprawdę działa? Z tego co sprawdziłam, tak, działa. Po pierwsze, łagodzi ostre objawy łuszczycy. Eliminuje świądzenie, zaczerwienienie i łuszczenie się skóry. Po drugie, wspiera regenerację skóry, przywracając jej zdrowy wygląd, wyglądzenie i odpowiednie nawilżenie. Po trzecie, działa głęboko i naturalnie, zawiera składniki takie jak masło shea, ekstrakt z aloesu i złoty was, które nie tylko łagodzą objawy, ale także wzmacniają naturalną barierę ochronna skóry i pomagają zapobiegać nawrotom. Co mówią użytkownicy? Anna Iwanowa. Dobrze, że znalazłem Twojego bloga. Mój syn ma ten sam problem. Już trzeci rok leczymy, wszystko bez skutku. Spróbujmy teraz za pomocą doktor kropka derm. Ostatnia nadzieja jest na niego. Natalia Szczerbakowa. Nie wierzyłam, że będę mogła pokonać łuszczycę, ale udało mi się. Dziękuję Państwu i cudownemu kremowi doktor kropka derm z głębi mojego serca. Olga Lugowają. To bardzo dobry środek. Pomaga również przy egzemie i łuszczycy oraz wszelkich problemach skórnych. Jak stosować doktor Derm? To bardzo proste. Nakładasz cienką warstwę kremu na oczyszczoną skórę w miejscu zmian łuszczycowych i delikatnie wmasowujesz, a Z do całkowitego wchłonięcia. Stosuj regularnie, to klucz do sukcesu. Czy doktor Derm jest dostępny w aptekach? Nie, doktor Derm nie jest sprzedawany w aptekach ani na portalach aukcyjnych. Kupisz go wyłącznie na oficjalnej stronie producenta, link masz w opisie poniżej. Jeśli zmagasz się z łuszczycą lub znasz kogoś, kto cierpi na tę chorobę, doktor Derm jest rozwiązaniem, którego szukasz. Nie pozwól, żeby problemy skórne kontrolowały Twoje życie. Spróbuj doktor Derm i odzyskaj komfort oraz pewność siebie.